Zadanie dwudzieste drugie. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dany jest kwadrat A B C D, w którym a jest równe cztery i minus jeden. Przekątne tego kwadratu przecinają się w punkcie S jeden i trzy. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Przekątna kwadratu A B C D ma długość. Dobra, e, czyli tak. Możemy sobie policzyć długość odcinka A S i pomnożyć go razy dwa. Długość odcinka to jest, tutaj mamy oto sobie taki piękny wzór. E, no to lecimy, czyli mamy tak, X B, czyli to jest, e, będzie jeden, odjąć cztery do kwadratu, dodać trzy, odjąć, czyli dodać jeden do kwadratu, tu jest wszystko pod pierwiastkiem oczywiście. jeden odjąć cztery to jest minus trzy, do kwadratu to jest dziewięć, dodać cztery do kwadratu to jest szesnaście, czyli wychodzi nam tutaj e, dwadzieścia pięć pod pierwiastkiem, czyli A S jest pięć. A S jest pięć, przekątne dzielą się na pół, czyli w takim razie cała przekątna będzie miała dziesięć.